10 października 2025 roku na rynek trafi trzecia część cyklu Little Nightmares. Gra wyjdzie prawie na wszystko. Pecety oraz konsole najnowszej oraz poprzedniej generacji od Sony, Microsoftu i Nintendo. Jest to platformówka o niepokojącym klimacie z elementami przygodowymi i skradankowymi. Gra zaprojektowana jest z myślą o dwóch osobach grających w kooperacji, ale gracze chcący grać w pojedynkę też zostaną zaopiekowani, gdyż druga postać może być sterowana przez komputer. Gameplay w Little Nightmares 3 koncentruje się głównie na współpracy obu naszych bohaterów. Są oni wyposażeni w inne narzędzia i będą musieli współpracować oraz dzielić się zadaniami, aby pokonać wrogów i wyzwania platformowe. Skoro trafia do nas już trzecia część tej produkcji, to chyba oznacza, że cykl przyjął się całkiem dobrze i ma wielu fanów. Ja osobiście nie grałem w żadną z wcześniejszych odsłon, ale dajcie znać w komentarzach, czy sami graliście kiedyś w którąś z poprzednich części Little Nightmares i czy czekacie na kolejne przygody w krainach małych koszmarów.